Cześć, witajcie, z tej strony TomaszenkoTV i witam was w y, trzynastym odcinku z gry Lego Batman poza Gotham. Dzisiaj mamy misję Intrygująca historia. Zaczynamy. Dobra.
For beings filled with compassion, they sure look violent.
My sensors are picking up abnormalities from below the ground.
We'll have to head down and investigate.
What is this place? Some kind of abandoned prison?
Alien invaders built these cells a long time ago. Now they're simply ruins.
Coś przylagowało.
Scary ruins! Why can't we ever stumble across an ancient candy store or something?
Dobra. Czekajcie, bo muzyki nie wyciszyłem. Nie, wyciszyłem jednak. Ej, co się dzieje? Ja nie chcę. A.
Watch out for that drop, guys!
Dobra.
It looks like a long way down!
I can fly on ahead.
Look out! It's a monster!
It is merely a spider. We must attempt to remove it without injuring the creature.
Is what you're doing really that much more important than rescuing me?
Tak, wiesz co, Adam West? Chyba ratowanie świata jest ważniejsze. Ja nie wiem, jak się uratować. Nie, nie wiem. Wystarczy do ciebie jakoś pójść? Nie wiem, jak w ogóle, jak ci w ogóle pomóc.
Dobra, takich możemy pokonać. Ja nie chcę wam zrobić krzywdy. Ja chcę tylko uratować ziemię. No ale może będzie tak jak z miłością wtedy, że po prostu sama nam pomoże i nie trzeba będzie z nią walczyć. Mam nadzieję, że tak. Czyli tak. To po prostu miał być znak latarni ten kod. Flash jest najlepszy, patrzcie. Bo on z takim impetem uderza, że on po prostu bez problemu nabiera takiego impetu, że spokojnie by rozwalił ścianę, gdyby chciał. Dobra. Cyborg, chodź tu. Dobra. Jak na razie nam to idzie bardzo szybko.
Hey, who's that?
I believe it is Indigo One, the wise and compassionate leader of the Indigo Tribe.
Get out of here, you big, ugly, foul-smelling morons!
O, o!
She doesn't seem very wise and compassionate.
It seems that Indigo One has been affected along with the others. We need to go after her.
No znowu jakieś lagi, nie wiem.
But why do you think the Indigo Tribe is so...
Postaram się opanować już.
Perhaps the Indigo Power Battery holds the answer. We need to go underground.
E, ty. Typie, ja chcę kostium rozbiórkowy. Bo wiem, że na pewno on mi pomoże. Ja nie chcę się z wami bić, serio, ja nie lubię się bić w grach Lego. Bo jeszcze nie jest to jakoś tak super dopracowane. Jak na przykład w C S-ie, co nie? Czy w C S-a nigdy nie grałem, ale... Ale wiem, co to jest.
A statue of Abin Sur, founder of the Indigo Tribe.
I thought it was a Green Lantern. Why did the Indigo Tribe have a statue of him?
I am not a tour guide, Flash. We need to concentrate on getting past these doors.
Ojć.
That's our way in, guys. Let's go.
Dobra.
I think we're locked in!
Guess that means there's no turning back.
Pęknięcie. Czyli to jest misja dla Marsjanina łowcy, który już to rozwalił. I, który... I teraz cyborga, który to wszystko poskleja. Zmieni się w magnetycznego cyborga. Pójdzie na górę. Zmieni się w elektrycznego cyborga. Naładuje się. I pójdzie na dół. Czemu mi... Przecież ten elektryczny zaraz będzie potrzebny. Elektryczny, oczywiście, że elektryczny. Można teraz przejść tutaj spokojnie. Bieżnia, flash, flash, flash. To wiem, że to jest flash. Szybko, flash. Widzicie, jak on szybko biegnie? Ja też bym chciał tak umieć. Umieć. Dobra. Nie! Marsjanin! Ojcz. Nie mogę się jakoś... Nie. O, do, dobra, flash, flash. Dobra. Mam nadzieję, że wszyscy podążą moim śladem. Bo mega trudno było wejść tam. O, ten gościu też może latać. Dobra. Cyborg, uważaj! Bo nie pójdę tam na dół do ciebie. Kolejny.
Stop following me, you unbelievably annoying little pests!
I didn't realize she knew you, Cyborg.
Hey!
Co znowu? Gdzie Marsjanin? Gdzie Marsjanin? Ej! Marsjan! Dobra, zamienię się w normalnego. Bo nie chcę widzieć tylu twoich bicepsów. No patrz na to. Dlaczego ci wszyscy mają takie bicepsy? Dobra. Rozumiem. W dwóch trzeba po prostu nacisnąć. Zamieniam się. Dobra. Ja wiem dokładnie, które to jest przejście. Bo wiem, którym wchodziła Indygo.
Ah, look. The power battery is all broke. I still want it, though.
Cyborg, maybe repairing it will restore order to this world.
Uh-uh. Huh?
Insufferable piles of unspeakableness!
O nie, chyba będziemy z nią walczyć.
Get out of here, you big, ugly, foul-smelling morons!
The central power battery fills the Indigo Tribe with compassion.
So without it, they revert back to being evil?
A whole planet of remorseless criminals? This day gets better all the time.
Dobra, chodź ta, Indygo. Siema. Chcesz z tą nawalać? O, ona chce tak się bawić. No, wiecie, że mogłem po prostu w niego wysyłać. Ej, ale chodź, chodź do, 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 Flash, oczywiście, że Flash.
You can run. Before I make you.
Ale łatwo z nią jest. Nie wystarczy po prostu cię... No cóż, teraz to nie zadziałało.
Come and get me, you worthlessly pitiful, lackluster losers!
I know she doesn't have any compassion, but does she have to keep insulting us like that?
Ty też. A ty jesteś taki chciwy, że się tego nie da wytrzymać. Że ciągle po prostu mine, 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 mine. Ale serio. No ma jedno H P. No nie. Takie, takie trudne to.
We should have enough pieces to rebuild the central power battery now.
Spadaj tu.
I hope there is still some compassion left in Indigo One.
Czemu ona lewituje?
Otherwise, it will not work.
Czemu ona lewituje, mam pytanie. Coś mi się chyba zbagowało. Dobra.
You truly have compassionate hearts to have restored our battery, Justice League.
It wasn't for entirely selfless reasons. We are in need of your energies on Earth.
You have quelled the violence in our hearts and filled it once more with compassion. I willingly offer you my assistance. My...
No.
Dobra. Mamy czterdzieści procent prawdziwego bohatera. Kontynuuj tryb fabularny. Dobra.
I love this place!
I've been here before. I'm so glad it's intact.
How about a tour?
Sorry, no tour. I need to make sure you guys don't run off.
Love this!
Jeez, when are they gonna be back to normal?
Now, using my super strength, I will compact these crystals, while using my super vision to make sure I'm duplicating the exact crystalline structure of the shard.
Yawn. What does Wonder Woman see in you?
Uh, I have to get going on this. But Wonder Woman likes me? <laughs> Did, did she tell you that?
Dobra, mamy Indigo, mamy szafirową gwiazdę. Zobaczmy, co ta Indigo potrafi. Ej, czekaj. A jak? Ona tak na czerwono. Gdzie? A jak to? Ale to na czerwono się podświetla. Bo zobaczę, czy jak by na przykład nasz Mas miał chciał tak tacy czerwoni jesteśmy. Ale to bar... Ale to jest fajny barwnik. A może ona latać. Szafirowa gwiazda też może latać. Ona nawet może tak strzelać. A czy może strzelać? Oczywiście, że tak może. Ona też może tak robić. Tylko że patrzcie, ona strzela z tej... tego. Ona strzela z pierścienia. Dobra, to by było na tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w następnych filmach. Jeśli chcecie kolejny film na tym kanale, to zostawcie łapkę w górę. Pa, pa!